Tośka! Tośka! Przywitaj się ładnie z widzami. No co tak na mnie patrzysz? No tak się patrzysz na mnie? No? E? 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 Hello? Tośka? Mój kocik kochany.
Hello, cześć, siemano, wam wszystkim z tej strony Pitor dziewięćdziesiąt siedem, to jest kolejny vlog o niczym z życia wzięte, tak jest. E, trochę nietypowo dzisiaj, ponieważ zaczynamy vloga, znaczy z ręki wręcz, wręcz, bo trzymam tą kamerę na ręce, być może zauważyliście, że kamera się trzęsie i co ogólnie wam do powiedzenia, ogólnie to się gapi jak kurde na coś nie wiadomo na co w sumie. Tak spokojnie to się jest dobrze. Śpij sobie, śpij, śpij, śpij. Co ogólnie mam wam do powiedzenia? Mam wam do przekazania parę informacji związane właśnie z e, latem. Sorry, że trzymam swoją kamerą prawdopodobnie, bo się ręka trzęsie. E, z latem, z sezonem letnim, wakacyjnym, o, tak bardziej to będzie lepiej nazwać. E, planuję sobie czwartego i piątego lipca wyjechać do Trójmiasta i do Warszawy. Sorry, najpierw do Warszawy, potem do Trójmiasta jadę. czwartego lipca jadę bodajże, z Poznania wyjeżdżam o godzinie e, ósmej dwadzieścia sześć bodajże, jeśli dobrze pamiętam. I na Warszawie będę koło godziny jedenastej trzydzieści pięć na dworcu centralnym. E, co mam tam zamiar porobić? Głównie to, że w Warszawie nigdy nie byłem. Nie będę nigdy w Trójmieście, więc teraz postanowiłem sobie, że w te wakacje sobie pojadę i sobie zwiedzę. A przy okazji sobie zwiedzę... zwiedzę. E, a przy okazji sobie spotkam się z paroma znajomymi. E, spróbuję się spotkać ze Sulejkiem, z Rychem, z Kajdzinem, jeśli się uda, i z paroma innymi moimi ziomkami z Warszawy właśnie. Może już nie związanymi z YouTube'em, ale innymi sprawami. Mm, więc e, ja będę na dworcu centralnym koło godziny jedenastej trzydzieści pięć, plus minus godzina, bo z P K P to jest różnie ostatnimi czasy. E, co do Trójmiasta, to dlaczego jadę do Trójmiasta? Postanowiłem sobie, że pojadę do Trójmiasta głównie chyba z jednej przyczyny. Najważniejsze, żeby się spotka-, spotkać z The Polishem. E, dlaczego? <laughs> Dlatego, że no ogólnie mogę powiedzieć, że mnie inspiruje do wszystkiego i zajebiście mi się z nim rozmawia, więc Postanowiłem, że się z nim spotkam. A, też sobie postanowiliśmy oboje, że nagramy sobie tak, co najmniej chyba dwa filmy. Jeden taki vlog, będzie vlog albo film jakiś fajny, śmieszny, dziwny, coś wymyślimy jeszcze. A drugi film to prawdopodobnie, prawdopodobnie będzie taki nasze wspólne Q and A, e, czyli pytanie i odpowiedzi. Hmm. I znaczy, to będzie, jak to będzie wyglądało prawdopodobnie? Prawdopodobnie to będzie wyglądało mniej więcej tak, że, em, że po prostu będziemy sobie nawzajem zadawać pytania i odpowiedzi i tyle. No nie wiem dokładnie jeszcze jak, ale będzie jak będzie, no. Jeszcze mam wam do pokazania to, że jest, prowadzę bloga zupełnie nowego na stronie o takiej i zapraszam was bardzo serdecznie, ponieważ z poprzedniego bloga się przeniosłem i tyle. Już parę wpisów się pojawiło, a będzie ich jeszcze więcej, więc do zobaczenia w Warszawie lub Trójmieście.